Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Jestem w takiej dżungli, a tak dokładniej to w ogrodzie botanicznym, takim małym ogrodzie botanicznym, nie w jakimś dużym mieście, tylko takim właśnie dżunglowym, który pokazuje, jak to wszystko rośnie w naturze. Po prostu jest wycięty kawałek dżungli. Znaczy nie wycięty, tylko ścieżka jest wycięta. Tutaj mamy jakieś sukulenty. Ale niestety wiele z nich nie jest podpisane. To chyba jakaś agawa albo aloes? Nie ma podpisów, więc ciężko mi jest zgadnąć. Myślałem, że jak tu przyjadę, to wszystko będzie elegancko podpisane, ale to niestety tak nie wygląda. A tu za to wygląda właśnie, jakby był domek dla pająków. Ha. No ale yy, na razie też nie widziałem żadnych małp. Nie chcę tu nigdzie stawać, bo yy, jak wystarczy, że człowieka mrówka jakaś tutaj utnie, nie wiadomo jakiego pochodzenia, no i można mieć troszkę kłopotów. Można na przykład nie wrócić do domu. A ja bym chciał wrócić do domu, przynajmniej do dzieci, no i do was, bo przecież za dwa miesiące zapalmiamy Polskę. Mimo że mi się wydaje, jak, jak tutaj jestem, bardzo dziwne mam uczucie. Czuję się, jakby był lipiec, jakby były wakacje. Tak jak wam opowiadałem na którymś filmie, nigdy nie jeżdżę nigdzie zimą. To jest pierwszy taki wypad. No i uczucie jest dziwne. Nigdy, mówię zimą, nigdzie nie jeździłem. Ruiny Majów tu jeszcze jakieś są, zaraz zobaczymy. Tutaj już jest tak naprawdę bardzo dziko. Dziko, cicho. O, jakiś mały pająk popiernicza. Nie wiem, czy wiecie, czym mniejszy pająk, tym może być bardziej niebezpieczny. Te duże ptaszniki właśnie nie są niebezpieczne. <clears throat> Znaczy, niektóre są. Co my tu mamy? Wiecie co, u nas tutaj i tak jest tak fajnie dziko, bo u nas jakby się czuło w ogrodzie botanicznym, to wszystko jest poukładane, wiecie. A czy to o to chodzi? No w tym miejscu akurat nie o to mi chodzi, żeby było wszystko fajnie poukładane, bo ja właśnie chciałbym zobaczyć, jak wygląda dżungla. Jasne, że no, nie odważyłbym się sam pójść do dżungli. Byłaby to zresztą głupota, tak? Nic nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem, jakie są rośliny, nie wiem, co może mnie zabić. Więc to musiałbym być naprawdę idiotą, żeby, żeby się skusić, żeby się samemu skusić iść do dżungli, tak? Ja nie jestem Cejrowski, tylko Malec.
A jutro jedziemy w takie miejsce, w rejony właśnie Tulum, Koba, to są takie ruiny Majów i tam jest też opuszczony dom, znaczy już teraz nie jest opuszczony, bo ktoś go kupił i przerobił, Pablo Escobara. Nie wiem, czy tam dojedziemy i nie wiem, czy się na... Nie wiem dlaczego, ale ten dom nazywa się Casa Malca, czyli Casa to dom, dom Malca. Nie wiem czemu nie Escobara, ale skoro mój, no to może ja powinienem tam pójść i na przykład poprosić, że proszę, paszport Malec, Casa Malca, czyli mój, tak? Eee. Tu piszą, że te ruiny są z tysiąc czterysta roku. O kurwa, nawet nie wiedziałem, ale to ja jestem w jakichś ruinach. Zaraz oczywiście ruiny obejrzymy. Tu obejrzymy rośliny. Powinienem chyba wziąć buty i długie spodnie, by byłoby bezpieczniej tutaj chodzić, prawda? <clears throat> To są te ruiny. Ruiny Majów. Takie naprawdę ruiny, to nie są jakieś budowle nie wiadomo jakie, ale tutaj przynajmniej można sobie wejść. Bo u nas, znaczy u nas, tam gdzie się jedzie na te takie typowe ruiny, płatne dużo i coś tam, gdzie są jakieś piramidy, no to tam nigdzie wejść nie można. Wszystko to jest po prostu, no to tak jakby ktoś chciał wejść na piramidę w Egipcie, no też się nie da. Mnie tutaj czym bardziej gęste te, te zarośla, tym jest to dla mnie ciekawsze. Tu normalnie to wygląda jak las. Mi się kiedyś jak kojarzyła dżungla, że rosną palmy, same palmy, a właśnie nie. Dżungla to nie są palmy. Dżungla to jest taki las jak u nas na grzyby. O. I tam dalej można by sobie iść. Zwalone pnie, to no normalnie coś się przewróci. Tak to, to nie jest taki ogród botaniczny, dlatego tu przyszedłem, taki mówię, jakby można było pomyśleć u nas. Tego się nie da porównać. Mm, tu jest takie dzikie. I ta dzicz jest właśnie fajna. Tutaj znowu mam jakieś, yy, jakieś ruiny. Zaraz wam pokażę. Coś tam się rusza. O Jezu, iguana, jaka wielka. Wielka jaszczura. Idę zobaczyć, ale muszę jednocześnie patrzeć pod nogi. Nie wiem, czy widzicie, jak się rusza. Czekajcie. <laughs> Idę zobaczyć wyżej. Nie wiem, czy tu w ogóle można wchodzić. Jezu, jaki wielki. Strasznie kiwa głową.
Cześć, jaszczur. Nie zrobisz mi krzywdy? <laughs> Ale jesteś ładny. On tu sobie mieszka, także nie będziemy mu przeszkadzać. Szkoda, że nie można go pogłaskać, ale może uda mi się zobaczyć, jaki on jest duży. Taki jest duży cały. On tu przyszedł się gdzieś... Nie wiem, on powinien się tu wygrzewać, ale się nie wygrzewa, bo jest w cieniu. Fajny z ciebie jaszczur. Dobra, nie przeszkadzam ci, iguana. Schodzę na dół. Oj. Zszedłem trochę ze ścieżki. Yy, w tych kamieniach na pewno żyje bardzo dużo ciekawych stworzeń, które w tej chwili się schowały, a zapewne nocą wyłażą. O, tu jakiś owad potężny. Tu mi coś po nodze chodzi. Nie no, tak naprawdę nie chciałbym, żeby coś mnie ucięło, bo to może boleć. Tutaj jakieś sadzawka. Sadzawka, co ja gadam. To jest takie miejsce, no ale miejsce, żeby się napić, tak? Mega tutaj jest, naprawdę. Polecam każdemu. Nie jest daleko, wsiada się w samolot, dwanaście godzin się leci i już się jest. Tu jest jakaś następna ścieżka. Hmm. Nie wiem, którą teraz powinienem się udać. Wyszedłem z powrotem na jakąś ścieżkę. Dobra, szukam dalej. I znowu dzikie miejsca. Fajnie, bo tutaj jak teraz idę, to jest tak jak tu w tej chwili, tak jakbym u siebie w Górach Sowich szedł. Normalnie. Jakieś leżą drągi, yy, jakieś drzewa poprzewracane, w środku połamane palmy. Właśnie tego u nas nie ma chyba w górach. W tej chwili to chyba śnieg nawet. Ale wygląda to naprawdę ładnie. <laughs> O, palma wyrasta z pomiędzy drzewa. Tutaj następna. O. Bardzo ciekawe miejsce. Żal przyjechać taki kawał. O, samo wyrasta, tak jak u mnie trochę karpusowisko. Żal przyjechać w takie miejsce i taki kawał drogi na przykład tu nie przyjść. Szczególnie dla kogoś, kto jest miłośnikiem yy, roślin, tak? Bo ja wiem, że są miłośnicy roślin, miłośnicy tequili, miłośnicy plaży. Ja pozostawiłem plażę, pozostawiłem żonę i sobie idę zobaczyć rośliny. Oczywiście też wam pokazać co nieco.
A jest co pooglądać. Wszędzie rosną palmy, które same się wysiały. Czyli coś gdzieś spada, coś gdzieś się wysiewa. Słuchajcie, kochani, to to by było na tyle w tym odcinku. I jak będzie jeszcze coś ciekawego, to oczywiście znowu będę e, pokazywał. Pamiętajcie, że zapalniamy Polskę z Bestpalm kropka p l, a jak ktoś chce być na bieżąco, subskrybować kanał. Tak jest.